Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: Ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za które z tych czynów chcecie mnie kamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: Nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo. Za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: Czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz? Dlatego, że powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzycie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. I powtórnie udał się za Jordan na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu i tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny księże proboszczu, drodzy bracia i siostry, trwamy w tych naszych rekolekcjach wielkopostnych w tym czasie, który ma nas przygotować na kolejne w naszym życiu święta wielkanocne, na przeżywanie Triduum Paschalnego, przeżywanie męki, śmierci i zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Trwamy też w tym naszym przygotowaniu do wydarzeń w najbliższą niedzielę, Niedzielę Palmową, gdzie w świątyniach będziemy wspominać wjazd Chrystusa do Jerozolimy. Będziemy słuchać opisu męki pańskiej. Będziemy stawać z palmami w dłoniach, wołając, tak jak wtedy dwa tysiące lat temu ponad wołali: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Ale też ta niedziela drugiego kwietnia i ta data drugiego kwietnia ma dla nas taki szczególny wymiar, bo to rocznica śmierci naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego, wielkiego Jana Pawła drugiego. I to już osiemnaście lat od tego wydarzenia, które przecież przykuwało naszą uwagę przy ekranach telewizji wtedy, kiedy odchodził nasz papież. I moi kochani, potrzeba i wspomnienia, ale potrzeba też wielkiej modlitwy, byśmy tego dziedzictwa, które nam zostawił, nie zaprzepaścili. A jesteśmy w obecnym czasie na równi pochyłej, która prowadzi do tego, że to wszystko możemy zniszczyć, że to wszystko możemy zepsuć. Dlatego tak bardzo potrzeba tego naszego spojrzenia na dziedzictwo, które zostawił nam święty Jan Paweł drugi. I w końcu w perspektywie trochę dalszej, ale ten czas tak szybciutko minie, to jest nasze przygotowanie do misji świętych, naszych parafialnych, które będziemy przeżywali od jedenastego do siedemnastego czerwca. To jest takie ważne wydarzenie, na które już dzisiaj każdego z Was zapraszam. To jest też taki czas, żeby sobie uzmysłowić i odnowić swoją wiarę i spojrzeć też na to, że jesteśmy wspólnotą, wspólnotą parafialną, której przewodzi nie tylko ksiądz proboszcz i kapłani, którzy u was pracują, ale przewodzi przede wszystkim święty Jan Chrzciciel. Ten, który ochrzcił Jezusa, ten, który w Jordanie rozpoczął misję nauczania i głoszenia Królestwa, z którą przyszedł Boży Syn na świat. Zobaczcie, to jest, są takie wydarzenia, które są przed nami i też po to rekolekcje wielkopostne, żeby one otworzyły nasze serca na przyjęcie Bożego Słowa, na przyjęcie Boga, żeby oczyściły nasze serca przez sakrament pokuty, który dziś jest w parafii, sakrament pojednania z Bogiem i z ludźmi. I potrzeba <clears throat> tego spojrzenia wiary na to wszystko, co dzieje się wokół nas. Wielkopiątkowe święte rano, dzień pojednania z niebem ziemi. W Golgoty skałę wbito krzyże, na jednym z nich Syn Boży skona, pojedna śmiercią z Bogiem ludzi. Wielkopiątkowe święte rano, moce ciemności sądy czynią nad Panem świata, co ofiarą ludzkich przewinień stać się zechciał. Winien jest śmierci, ukrzyżować. Sanhedryn, Piłat, dwór Heroda. Potem włożono drzewo krzyża. Spotkał swą matkę. Co za ból. I Weronice za jej dobroć zostawił twarzy swojej ślad. Czułym niewiastom łzy polecił zatrzymać na dni własnych klęsk. A droga coraz bardziej stroma, gną się kolana, ciężar gnie. Upadł. Pan świata u ludzkich nóg. O zadrżyj ziemio. Wreszcie krzyż, wzgórze Golgoty, na nim On. Ojcze Niebieski, w ręce Twoje.
Skonał Syn Boży właśnie dziś. Moi kochani, tymi słowami wielkopiątkowe święte rano, dzień pojednania ziemi z niebem, za równy tydzień o godzinie szóstej rano w Kalwarii Zebrzydowskiej rozpocznie się misterium męki Chrystusa. Tymi słowami rozpoczną się te wydarzenia przypominające chwilę, kiedy człowiek podniósł rękę na swojego Boga. Rozpoczną się te wydarzenia przypominające chwilę, kiedy stworzenie podniosło rękę na swojego Stwórcę, na tego, który do końca nas umiłował. Wspomniałem Jana Pawła drugiego. Chcę wspomnieć jego pielgrzymkę do Polski z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Wielu z Was to pamięta. Byliśmy w tym czasie po zakończeniu stanu wojennego, w czasie reform, przemian. Tak bardzo potrzebowaliśmy umocnienia. Tak bardzo naród polski uciemiężony potrzebował znowu iskry nadziei, że będzie dobrze, że przyjdzie wolność. I przyjechał w czerwcu papież do Polski z hasłem zaczerpniętym z Ewangelii Świętego Jana z trzynastego rodzaju, z trzynastego, z trzynastej księgi, z hasłem do końca ich umiłował. I dał nam wtedy takie trzy wskazania, które chcę przypomnieć, ale które też chcę, żebyśmy dzisiaj sobie odnowili. Stanął wtedy na Westerplatte i do zgromadzonych tłumów powiedział: każdy znajduje w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które musi podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. I to jest moje pierwsze pytanie rekolekcyjne do ciebie. Jakie jest twoje Westerplatte? Jaki jest ten twój wymiar zadań, które musisz podjąć i wypełnić? Co jest takiego na dzień dzisiejszy w twoim życiu, że czujesz i wiesz, że nie możesz zdezerterować? Chociaż może jest trudno, chociaż może krzyż dociskać, przygniatać do ziemi. Zobaczcie, jak ważne jest to, byśmy potrafili bronić wartości. Jak ważne jest to, byśmy potrafili stawać w obronie tego, co dla nas ważne, święte. Czy my potrzebujemy bronić Jana Pawła drugiego? Nie. Jego świętość obroni się sama. Ale czy mamy odwrócić głowę i udawać, że nie słyszymy tych plugastw, które głoszą? Też nie. To jest nasze Westerplatte. Trzeba dzisiaj bronić wartości naszej wiary, Kościoła, duchowieństwa, świętości, siebie. I to jest pierwsza rzecz, na którą proszę, abyście zwrócili uwagę. Druga. Mówił wtedy: jeden drugiego brzemiona noście, przywołując słowa Pana Jezusa. I mówił, jak bardzo potrzebujemy nawzajem tego, by się wspierać. Jak bardzo potrzebujemy siebie.
Dzisiaj sakrament, ten sakrament, który zdejmuje z nas jarzmo grzechu. Ale zobaczcie, ja nie idę do spowiedzi, idę do sakramentu pojednania z Bogiem i z ludźmi. I mówimy w modlitwie Ojcze Nasz, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Dlatego mam taką nadzieję, że zanim tu przyszedłeś, by podejść do kratek konfesjonału, to odpuściłeś winy tym, którzy wobec ciebie zawinili i wyciągnąłeś swoją dłoń w geście pojednania. Kiedyś przeczytałem takie słowa o tej, o tym fragmencie modlitwy Ojcze Nasz, które mnie przeraziły, bo było napisane, że jeżeli nie potrafisz przebaczyć bliźniemu, to nie wolno ci odmawiać tej modlitwy, bo wtedy prosisz Boga, żeby cię ukarał i potraktował tak, jak ty traktujesz bliźniego. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Zrobiłeś to? Zrobiłaś to? Przebaczyłeś? Przebaczyłaś? Pojednałeś się? Bo dopiero wtedy ten sakrament jest pełny, bo dopiero wtedy on ma sens. Nosić brzemiona jedni drugich, troszczyć się o to i dostrzegać człowieka, który mnie potrzebuje. I to jest druga rzecz, o którą dziś was proszę. I w końcu, jeszcze wtedy, w osiemdziesiątym siódmym roku, papież, kończąc pielgrzymkę, wprowadził nas w świat wyboru.
I mówił, że podstawowy wybór człowieka to jest wybór między dobrem a złem. I on się ciągle dokonuje. Moi kochani, on się dokonał dziś, jak się obudziliśmy. On się dokonuje teraz. To, że tu jesteś, to, że ten czas zdecydowałeś się na to, by poświęcić na spotkanie z Bogiem i nasze spotkanie rekolekcyjne, to jest twój wybór. Wybór dobra. I potrzeba ciągle w sobie ten wybór dobra potwierdzać. I trzeba ciągle w swoim życiu kierować się po tej i ustawiać po tej stronie dobra. Czy zło jest? Jest. Ale to wcale nie znaczy, że ono ma nas pokonać. Bo my wiemy, że jest ten, którego dziś oblicza nie zobaczę, bo zasłonięty krzyż. Ale my wiemy, że jest ten, który w Wielki Piątek, czyli już za tydzień, znowu mi zostanie ukazany, a kapłan zaśpiewa czy wyrecytuje: oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. A my odpowiemy: pójdźmy z pokłonem, bo wielkopiątkowe święte rano to dzień pojednania ziemi z niebem. Proszę, abyście o tym pomyśleli, a na dzień dzisiejszy, na te wszystkie obowiązki, które cię czekają, na te wszystkie rzeczy, które masz do załatwienia, na te wszystkie sprawy twojej codzienności, żeby wam towarzyszyło, chcę wam zostawić jeszcze opowiadanie. Pobożny mąż wiele czasu spędzał na modlitwie, na kontemplacji Boga. W mroźny dzień wyszedł na spacer. Przechodząc, zobaczył małą dziewczynkę, która stała na skraju drogi, trzęsącą się z zimna. Spojrzał na nią Z politowaniem spojrzał w jej smutne oczy. Nie było tam blasku. Były matowe, były bez nadziei. Wrócił do siebie, uklęknął i zaczął wymyślać Bogu: jaki Ty jesteś? Gdzie Ty jesteś? Dlaczego to dziecko tak cierpi? Dlaczego się nim nie zaopiekujesz? Jaki z ciebie Bóg? Dlaczego dopuszczasz do tego, że ona tam stoi, smutna, zmarznięta, bez nadziei? Daj mi odpowiedź. A Bóg milczał przez cały dzień. A on się nakręcał i mówił: Boże, nic nie zrobiłeś. Aż w nocy, kiedy położył się spać, Bóg się odezwał. Jak to nic nie zrobiłem? Stworzyłem Ciebie. Do końca nas umiłował i stworzył nas po to, byśmy bronili wartości, po to, byśmy nieśli brzemiona drugich, po to, byśmy wybierali między dobrem a złem. Stworzyłem Ciebie i dzisiaj Bóg prosi Ciebie: miłuj.